Siema, ja jestem Paweł, a dziś przedstawię wam anime, które nigdy nie wyszły, czyli łatwiej zostały one zapowiedziane, ale koniec końców zostały porzucone. Zapraszam! Shitstorm, tak można nazwać to, co się stało po tym, jak anime zostało ogłoszone. Jeśli ktoś nie zna serii, o której mówię, a jest to bardzo prawdopodobne, to jest to typowy isekai, gdzie ziom po odrodzeniu się jest koksem i zabija ludzi kataną. I właśnie przez katanę stało się to, co się stało. Pewnie się zapytacie, co zrobiła katana, że to anime zostało porzucone. Ludzie powiązywali to, że główny bohater zabija w dużych ilościach przeciwników, w sensie ludzi, do wojny chińsko-japońskiej. Ups. Do tego na dobicie autora powieści, czyli osoby pod nickiem Mine, okazało się, że wcześniej na swoim Twitterze postował rasistowskie posty na temat Chin, a potem na temat Korei Południowej. <laughs> Jakim cudem można się tak wkopać? Polscy influencerzy by chyba nie dali rady. Więc po tych rewelacjach Studio 7 Arcs Pictures, odpowiedzialne za na przykład Trinity 7 albo Tonikaku Kawaii, oświadczyło, że anime porzucają, a autor light novel przeprosił za swoje posty, a potem usunął swoje konto na Twitterze. Jak pewnie się domyślacie, jego książka również została wyrzucona do kosza. Co ciekawe, manga na podstawie tego jakże ambitnego isekaja dalej jest wydawana. Prawdopodobnie coś zostało podmieniane w fabule, a być może coś z fabuły oryginału zostało. Jakbyście chcieli wiedzieć, czy Mine dalej coś tworzy, to tak, dalej tworzy light novel, aczkolwiek żadna jeszcze nie odbiła się takim echem jak jego debiut. Anime zapowiedziane na Anime Japan 2015, krótkim, bo około 15, może 20-sekundowym teaserem, przedstawiający głównego bohatera i inne dwie bohaterki. Niestety oryginalny teaser, nie wiem czy został usunięty, czy też nigdy nie został oficjalnie opublikowany w internecie, ale po prostu go nie ma, a jedyne wideo, które przedstawia zapowiedź Mirai Arise, jest nagrane telefonem i do tego w słabej jakości. Aczkolwiek trzeba przyznać, że anime wygląda ciekawie, nie wiadomo, o czym to miało być. Aczkolwiek za anime miało się zabrać studio Sunrise, odpowiedzialne za Cowboya Bebopa, Code Geassa albo Gundamy. Więc to anime miało być albo mecha, albo coś ale Cowboy Bebop, ale strzelamy, że to drugie. Jak anime zapowiadało się tak fajnie, dlaczego nigdy nie wyszło i zostało porzucone? Tego niestety nie wiadomo, aczkolwiek bardzo prawdopodobne, że studio Sunrise przemyślało drugi raz sprawę i doszli do wniosku, że anime oryginalne byłoby zbyt ryzykowne. W 2016 albo 2017, czyli wtedy, kiedy prawdopodobnie anime to miało wyjść, w większości wychodziły anime, które dawały pewny zysk, czyli miliard serii Gundamów albo filmy kinowe z Code Geassa. Wyszły również takie serie jak film kinowy Accel World albo Love Live Sunshine. Tylko jest jeden mały problem. W tych latach Sunrise wypuściło oryginalne anime, a do tego było fatalnie oceniane. A do tego wypuścili drugi sezon, więc to średnio rozwiązuje, dlaczego Mirai Arise nie wyszło. Chyba ostatnią rzeczą, na jaką wpadłem, jest to, że po prostu był problem z reżyserem, bo o zespole odpowiadającym za Mirai Arise nic nie wiadomo, więc może studio szukało odpowiedniego reżysera, ale nie znaleźli. Albo wyprodukowali kilka odcinków, ale były one kiepskiej jakości. Tego nie wiem, ale możecie pisać w komentarzach, jak macie jakieś teorie na temat Mirai Arise.
Osobiście czekam na to anime i jak się okazało, że anime zostało porzucone, to zrobiło mi się trochę smutno. Devil Game miało być o aplikacji, która właśnie się nazywa Devil Game, która dodaje jakieś power-upy osobie, która tą aplikację posiada i pewnie byłyby jakieś walki, no i wiadomo, i to wszystko w takim dość ładnie wyglądającym futurystycznym świecie. Akurat w tym przypadku trailer się zachował i nie mówcie, że to anime nie wygląda zajebiście, bo nie jesteście ciekawi, czy wiadomo, dlaczego anime zostało porzucone. Odpowiedź brzmi nie. Aczkolwiek są szanse, że Devil Game wróci, a tylko moje domysły. Ponieważ w tym samym czasie Highliner Animation League, czyli studio odpowiedzialne za dość przeciętne anime jak Blue Divorces albo Evil or Live, ale też za typowo chińskie anime, które są dosyć udane, miał dwa porzucone anime. Jedno o dziwnym tytule i nie chcę kaleczyć języka chińskiego, więc nie wypowiem tej nazwy, i właśnie Devil Game. I okazało się, że to pierwsze anime dostało jednak datę premiery na rok 2021, więc może z Devil Game będzie tak samo. Jest takowa szansa, ale jest również mały problem. Anime to zostało zapowiedziane w 2018, o jakichś nowościach nic nie wiadomo, od kiedy trailer wyszedł, więc prawdopodobnie projekt trafił do kosza, a szkoda, bo naprawdę czekam na tą produkcję, a tu taka negatywna niespodzianka.